Witam. Mamy pierwszy marzec. Jak wiecie, sprzątam na warsztacie. Ech, tutaj prawie się nic nie zmieniło. Mówię prawie, bo zniknął kład, pojechał do właściciela. Zdążyłem rozebrać dwa fotele. Ta jawka, co stała, stoi dalej. No i resztę praktycznie nieruszone. Tutaj trochę poprzesuwałem tylko. Co się zmieniło i gdzie? Tu się zmieniło. Tutaj, jak widzicie, tutaj te fotele stały rozebrane. Wiem, że to żaden sukces, ale, ale już coś. Tu stała moja wiertarka do drzewa. Za chwilę Wam pokażę, gdzie ona teraz stoi. I tu stała piła. Też została przeniesiona. Tutaj mam materiał na, na jeden z projektów, bo powoli się, powoli się rozpędzamy. Tutaj się dużo zmieniło. Jak wiecie, sprzątałem, sprzątałem tutaj głównie, czyściłem to pomieszczenie. Zniknęły skutery. Jest wiertarka, ta do nawiercania listew, do, do ławek. Są pierwsze ławki, to jest świeża produkcja, to akurat są ławki osiemdziesiątki, model A osiemdziesiąt, taka, taki, taki, taki skrót mają A osiemdziesiąt, czyli A ławka bez oparcia, osiemdziesiąt to jest osiemdziesiąt centymetrów. Standardowo będziemy robić A osiemdziesiąt, A sto i A sto dwadzieścia. Były jeszcze A sto pięćdziesiąt i A dwieście. Wiecie, o co chodzi. Stelaże znalazłem na magazynie. To są stelaże do ławki, jak robocza nazwa B, B osiemdziesiąt kropka trzy. Były B osiemdziesiąt kropka cztery. Tych już nie będziemy produkować, będziemy robić B osiemdziesiąt kropka trzy. Stelaż taki sam, różniły się ilością, ilością listew trzy i cztery. Jak wiecie, B osiemdziesiąt kropka trzy są trzy listwy, kropka cztery to są cztery listwy. Do tego jeszcze, do tego jeszcze robimy z modeli B, czyli z tych nastawnych, typowo cmentarnych. To są te ławki otwierane, te, te co się tak otwierają. sześćdziesiątki robimy. Też B sześćdziesiąt kropka trzy i B sześćdziesiąt kropka cztery. To Wam w późniejszym, w późniejszym, że tak powiem, terminie pokażę, jak to się wszystko robi.
Tu mamy tą piłę i tu te koła do żony samochodu, które nie będę wyrzucał. Ośki. Ośki z kół zostają. Zostało mi jeszcze do ogarnięcia tutaj trochę. To. No i tutaj raz, dwa, w sumie trzy regały. Raz, dwa, trzy, no cztery regały. Tu już coś zacząłem ruszać, trochę powynosiłem. Tutaj trochę, trochę coś tam zacząłem robić. Tutaj już mamy w sumie, w sumie mniej więcej dotąd, to już mamy wszystko posegregowane. To już zostaje, zostaje od nas, znaczy zostaje u nas to na jakieś tam projekty, może lampy jakieś, takie wiecie, motoczęści. Tu mamy. Tu dzisiaj przytachałem kartonik do przebrania. Tu już mam drewno chrony, już po, pokupiłem, bo już tam jakaś produkcja ruszyła. Kilka ławek już sprzedałem. To na razie stoi, czeka, czeka na plac. Tu jak widzicie złom. Do tego rzucam, do tego rzucam aluminium, segreguję wszystko, dlatego, dlatego tak to wszystko długo trwa. Został mi do posprzątania ten stół jeszcze. Takie różne, to jest przeciwtalerz wariatora i to jest taki fajny, fajny przeciwtalerz wariatora z dobrej firmy. Coś z tego będziemy wykorzystywać. Będziemy robić być może te takie różne pierdoły. Zostało to do przesegregowania. Tu trochę postałem, te butelki to do wyrzucenia, to nie problem. Yy, tutaj segreguję podkładki, sprężyny, śruby i nakrętki. Tutaj w tych wszystkich złomach na, na, na znajdowałem tyle, tyle różnych kluczy. kluczy. Hmm. To są klucze takie, klucze takie, wiecie, bez kompletów. Takie, takie skądś tam. Też coś z tego będę robił. Jakieś tam może figurki albo coś. Na co mi tam przyjdzie ochota. No i tutaj mam skrzyneczkę z tulejkami. Tulejki też odkładam. Niekiedy się tulejki przydają. Tu mam taki stół roboczy sobie zrobiłem. Wysprzątałem ten stolik tutaj. Tu mam taki stół roboczy. Rozbieram tutaj różne, różne pierdoły. Jak jest aluminium jakieś do odzysku, to, to odzyskuję. To też zostaje.
I to tutaj praktycznie jest nowe wszystko, czyli to, to wraca na sklep. No dzisiaj pierwszy marzec, dlatego tak wam, tak wam opowiadam, co, co zdążyłem zrobić. Yy, wiem, że ciężko mi to idzie, bo ja tu nie robię cały czas, ja robię to po prostu w wolnej chwili. Yy, teraz też robię w wolnej chwili, już jest godzina, nie wiem która, około siedemnastej, czekam na telefon od, yy, bo mam gdzieś tam jeszcze jechać po kogoś i dlatego, dlatego, dlatego tu jestem. No to nie wiem, określę, określcie w komentarzach, czy widać jakiś postęp, czy nie. Mi się wydaje, że tutaj nie widać nic. Nie wiem, nie wiem co wam się wydaje. Co dzisiaj będę robił? Zabieram się za te słupki. To są słupki, które mają już dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat stoją u nas. Także łohoho. Będziemy coś z tego produkować. I to zabieram się za te słupki dzisiaj. Słupki, lajki, komentujcie, co myślicie. Czy to dobrze idzie, czy, czy, czy źle to idzie, za wolno. Wiem, że mogłem zamówić ten kontener, rzucić wszystko w trzy dni i, i byłoby. A, tu mamy gotowe takie świeczniki nasze. Nie wiem, jak będziecie zainteresowani, to napiszcie w komentarzu, to pokażę wam cały proces produkcji. To na przykład, to wszystko tutaj, tło, to wszystko to są kopyta do różnych yy, produktów, do zrobienia różnych produktów. Nie pamiętam co do czego, to chyba było do stolików. Tak mi się wydaje. Tam gdzieś widziałem do stojaków choinkowych. Tutaj na przykład stoi do ławek. O, to jest do, do produkcji ławek. Na ostatnim etapie, czyli do łączenia. To o, też jest do produkcji ławek. I tutaj, o, tu znalazłem wzornik, to jest ławka taka składana, czyli składają się nogi pod ławkę. Takie coś żeśmy też robili. I tak. Tu jest wzornik do składania listew na kopyto, do składania listew na ławki otwierane. Obojętnie do jakiego modelu, pasuje do wszystkich. Giętarka na przykład do profili. To jest dwadzieścia, dwadzieścia na dwadzieścia, tutaj wchodzi profil, tutaj chyba jest trzydzieści na trzydzieści. Ręczna giętarka do zaginania. Pokażę Wam. Oj. Tu mam taki wzornik, tak to wychodzi. Tak to gnie.
Mam tutaj jeden bok do ławki z oparciem. No i tu mam kopyto do ławki bez oparcia. To jest to kopyto do ławki bez oparcia, a z tyłu jest kopyto do ławki z oparciem. Jak mówię, kilka, kilka produktów poszło. Muszę zapalić światło. Kilka produktów już poszło. Zostało wyspawanych, wylakierowanych, skręcone dechy i pojechało do klientów. Yy... Głównie te ławki idą na, na cmentarz, są, są jako ławki cmentarne. Tam też widziałem gdzieś giętarkę do blachy, do skrzynek, do skrzynek, do ławek cmentarnych. O, tu mamy jakieś listwy. Zostały. A tu mamy dwa boki do ławek. Tak to, tak to wygląda. Czyli jak widzicie, dzieje się coś. Dzieje się coś. Dobra, zabieram się za... Będę robił dzisiaj furtkę. Zabieram się za furtkę. Niedługo materiał ukaże się na, na, na naszym kanale. Jak jesteście zainteresowani, jak zrobić fajną, kur-, fajną furtkę, to, to zapraszam. Subki, lajki, komentujcie. No i do następnego.